Się ku wyjściu, zaczynamy kolejną prezentację, bo nie wiedziałem, że w tej hali stoją, zobaczcie, jak wyjątkowe maluchy. Rzadkie. Tutaj są, zobaczcie, Brown, Personal 4. Tutaj mamy Silver wersję. Proszę bardzo. I wersja Red. Red, czyli śliwkowa. Jak sama nazwa wskazuje, te samochody mają inne tapicerki, inne deski rozdzielcze, mają te listwy, wiadomo, tutaj są, no jest sporo różnych detali różniących je od zwykłych wersji. Fiat 126 i tutaj jest ten emblemat, proszę bardzo. Bambino 650. Inny widzicie tutaj, inny system otwierania.
Co to jest, tata?
To jest korek wlewu paliwa, Władziuś. O, tutaj mamy jeszcze inny. Widzicie? I taki, proszę Państwa, bo ja w ogóle miałem samochód 126 Personal 4 i to z 77 roku, z kierownicą z prawej strony i z odsuwanym dachem. No, sprzedałem jak głupek za 4,5 tysiąca, a był jeżdżący.
Co to jest? Patrz, tata, patrz.
Tak, widzę, Silver, ale nie dotykamy, Władziuś. Tutaj kolejny Brown.
Jam.
A może nie kolejny, po prostu Brown. No, takie maluchy są warte, myślę, zrobienia oddzielnej prezentacji. Ale jak już jesteśmy przy tych maluchach, to pokażmy w tym filmie, co jeszcze tutaj stoi. 126P Happy End, czyli jeden z 500. Tutaj 84 rocznik. A tutaj, poczekajcie, czyżby to był włoski Fiat? Ale to już podpowiedzcie mi, znawcy tematu.
Tata, co to jest?
I idąc dalej, to jest Warszawa.
Tata, to.
Kombi. Tutaj maluch bis, nawet dwa. Cinquecento Sporting. Taki Sporting Sporting. No i jeszcze mamy tutaj
Idzie.
Fiata 125P Milicja. Milicja, tutaj mamy też MZ milicyjną.
Mama.